Dzień dobry, chciałem zaprezentować Państwu przepiękne B M W X dwa z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dwulitrowy diesel o mocy stu dziewięćdziesięciu koni z napędem na cztery koła cztery Drive. Salon Polska. Od drugiego właściciela, wszystkie serwisy A S O, praktycznie w najbogatszej wersji wyposażeniowej. Prezentuje się przepięknie. Między innymi dach panorama, aktywny tempomat, head-up, klimatyzacja Climatronic dwustrefowy, oczywiście piękna tapicerka M-pakietowa, reflektory full L E D-owe, asystent świateł drogowych, kamera cofania. Tak wygląda z zewnątrz, w tej chwili auto jest odpalone. Bardzo ładny egzemplarz. Pokażę w środku. Keyless Go, rozpoznawanie znaków drogowych, cztery szyby, elektryczne, elektryczne lusterka, aktywny tempomat, automatyczna skrzynia biegów, nawigacja. Naprawdę wygląda to przepięknie. Mamy dach panoramiczny. Tak wygląda wnętrze. Czarna podsufitka. Klapa bagażnika otwierana elektrycznie z funkcją otwierania nogą. Tak wygląda w środku. Podsumowując, B M W X dwa dwa tysiące dziewiętnasty rok z napędem na cztery koła, dwulitrowy diesel, sto dziewięćdziesiąt koni z przebiegiem zaledwie sto sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Pełna gwarancja przebiegu, pełna gwarancja bezwypadkowości, salon Polska. Jestem drugim właścicielem tego pojazdu. Naprawdę prezentuje się przepięknie. Dwa komplety kół, zima, lato. Teraz w tej chwili już stoi na letnich, dziewiętnastocalowych, dodatkowo siedemnastocalowe koła aluminiowe z oponami.